Ja jestem Arnold, a dzisiaj mamy promocję! Każda łapka w górę jest darmowa. I serio, nie kłamię. Możecie sobie kliknąć łapkę w górę i zobaczyć. Zasubskrybować kanał też możecie, ale jak klikniecie, to pewnie wskoczy wam powiadomienie o tym, że musicie zapłacić, więc pamiętajcie, łapki w górę i jeszcze są za darmo, ale już niedługo. A dzisiaj otworzymy widmo sklep w Minecrafcie, którego będę sprzedawcą. I specjalnie na tą okazję wybrałem widza, który dopiero zaczyna swoją grę na serwerze. I na każdym swoim kroku będzie spotykał ten sam sklep z tym samym sprzedawcą. Do jakich absurdów się posuniemy? No, mam kilka pomysłów, a wy zostawcie łapkę w górę, bo jest za darmo. Serio, nie kłamię! I przechodzimy do filmu. Dobra, widz, którego sobie wybrałem na cel, nazywa się Penelopez, więc zanim zaczniemy, słuchajcie, ja mam pewien pomysł. To znaczy, zbudujemy sobie sklepik najpierw, ale ten sklepik nie będzie duży, to będzie naprawdę najmniejszy sklepik, jaki w życiu widzieliście. Więc tak, robimy sobie podłogę taką malutką i to już będzie, tak, to już będzie nasza buda sklepikowa. W sumie to będzie wyglądało bardziej jak jakiś kiosk, ale w wersji jeszcze mniejszej niż ktokolwiek podejrzewał. Dobra, zróbmy sobie tutaj kobla, proszę bardzo. Płotki też sobie zróbmy i teraz <laughs> to wygląda jak sklep, no wygląda jak sklep. Dobra, ma nawet wyjście z tyłu. A, tabliczka! Dobra, no właśnie, tabliczka jest bardzo ważna, widzowie. Więc weźmy sobie zwykłą i zróbmy coś takiego. Sklep Arnolda. Tak, bo mój nick to Arnoldinho. Weźmy sobie teraz jakiś świecący barwnik, okej, jakiś pigment. Nie wiem, co tutaj pasowało, może, ej, pomarańczowy? Dobra, zróbmy pomarańczowy napis. Tak, sklep Arnolda, no jest jak najbardziej git według mnie. Chociaż wiecie co? <laughs> Jeszcze mnie kusi, żeby zrobić to tak. O, dobra, i teraz to wygląda lepiej trochę. Ostatnim krokiem jest skopiowanie tego, jednak to, jak to skopiujemy, jest bardzo ważne, ponieważ musimy sobie stanąć tutaj w środku idealnie. Teraz pisać copy, set 0, żeby się upewnić, że dobrze to skopiowaliśmy. I teraz Penelopez. Dobra, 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 dobra. No i musimy się przygotować z jakimiś materiałami. Myślę, że on pewnie będzie potrzebował jedzenia, więc ej, królika mu sprzedajmy. Dobra, on idzie cały czas do przodu. Dobra, on idzie tutaj, stanął w miejscu. Dobra, to my możemy może... O, tutaj sobie wpiszemy slash pastę. Okej, i sobie po prostu stoimy i czekamy. Aha, vanish szybko, wyłączamy vanisha. Dobra, uff. Jak coś to wiecie, mogłoby się doładować po prostu po czasie, bo do takie rzeczy się zdarzają. Witaj w sklepie Arnolda. <laughs> Podszedł zmindfuckowany totalnie. Co on ma, skórę krowy? A dzień dobry. Chcesz coś kupić? Mamy najtaniej na serwerze. Dobra, na razie go chyba nie zdziwił za bardzo fakt, że po prostu chłop stoi ze sklepikiem pośrodku niczego i czeka, <laughs> też nie wiadomo na co. Bo aktualnie jesteśmy 7000 kratek od spawna. To już dużo. A za ile i co takiego, bo mam dirta i skórę. Potrzebuję jedzenia najbardziej jak masz. Mam nasz lokalny przysmak. Królik. Dobra, pokażę mu, że mam mięso królika. Mogę ci sprzedać... O, właśnie zapytał za ile. 5 królików za jedną skórę krowy. To nie jest w ogóle biznes. To w ogóle nie jest opłacalne, aczkolwiek, okej, zróbmy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc został swoje króliki, ja dostałem skórę i to mi się podoba. Dzięki wielkie, nie ma sprawy. Wróć do mnie. Idę dalej, narazka. Narazka? Ktoś tak mówi? Co tam jest w ogóle napisane?
Farma dla biednych ludzi od haker. Nie niż, ej dobra, ej, on nawet nie poszedł na to, on to chyba zlał, stwierdził, a mam królika, to jest git. No i nice. I teraz, w momencie, kiedy on sobie pójdzie, my wpisujemy undo, usuwamy ten sklepik i wklejmy się gdzieś dalej, ale teraz zaoferujemy mu coś zupełnie innego. Dobra, gdzie on idzie? On będzie szedł prosto przez tą rzekę. Zobaczymy. Jeżeli będzie szedł prosto przez tą rzekę, to ja też po prostu na wprost postawię sklepik. Dobra, idzie prosto przez rzekę, więc my teraz możemy nasz sklepik wkleić na przykład, o tutaj, pastę. Okej, wyłączmy sobie vanisha, już możemy sobie wziąć creative'a i sobie tutaj co nieco przygotować. Weźmy sobie irona. Dobra, całą ironową zbroję i czekajmy. Ej, ja mam nadzieję, że on tutaj w ogóle idzie. Czekajcie, właśnie mogę to komendą sprawdzić. 100. Dobra, podchodzi, 25. O, już przychodzi, bo o, widzi nas. <laughs> A my znowu! Witaj w sklepie Arnolda. <laughs> O nie! Dobra, ciekawe, my się widzieliśmy przed chwilą. Możliwe! Obsługuję większość graczy na serwerze. Jeszcze udawajmy, że wiecie, no nie do końca go pamiętamy, bo mieliśmy innych klientów, ale jak ty to tak? Dobra, dajmy znak zapytania. Nic, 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 nic. Nasz sklepik jest idealny. On widzi, że chce zadać pytanie, jak to jest możliwe, że tutaj w ogóle jesteśmy, bo wcześniej byłeś za mną i się nie ruszałeś, a teraz jesteś tu. Nie ruszam się, bo ten sklep jest zbyt mały, bym po nim robił spacery. A jestem <laughs> sprzedawcą, więc muszę go pilnować. <laughs> Dobra, nieważne! Chyba totalnie nie chcę gadać o tym jednak. Co tam masz do zaoferowania? Dzisiaj mamy promocję. O nie, o nie, zaraz, bo teraz się robi dzień. Na co? Na żelazną zbroję. A za ile? A co możesz dać? Bo w sumie to ja nie wiem, co on ma przy sobie. On wcześniej pisał, że ma dirta? Słonecznik i dirta. Ile masz słonecznika? A faktycznie ma słonecznika. I to wygląda w sumie jak hojny jakieś. 10. To za te 10 mogę ci dać żelazny set z mieczem. Od razu mi rzucił. Git. Dobra, to wyrzucamy mu żelazny set. To w ogóle nie jest worth it. I weźmiemy jeszcze mu damy pochodnie. A to gratis. Powodzenia w przygodzie. O, dzięki. Teraz nie przemyślałem jednego. Nie mamy w ogóle tutaj światła w naszym sklepiku. Nara. Chłop ma bardzo dużo sposobów na to, żeby się pożegnać. Ty, zombie, okej, dobra. Zobaczę, czy on się na pewno oddala, czy na przykład nie sprawdza tego, jak tutaj u nas. Nie, dobra, więc możemy pisać Vanish, Undo. Okej, więc kolejny sklepik jest za nami. Teraz, aha, dobra, on jest tutaj. Penelopez. Dobra, nie mogę tego niku zapomnieć, bo będzie lipa. Chociaż jak sobie poklikam do góry, to i tak go znajdę. W sumie to nieważne. On idzie cały czas prosto. No dobra, to co mu możemy zaoferować teraz? Ej, a może zróbmy inny sklep, w zależności od rejonu. <gasps> Ej, zrobimy... Zaraz, czy on będzie tutaj szedł w ogóle, jak zobaczy tą wodę? No dobra, podchodzi do wody. Tam jest jakiś most. Czy on tutaj będzie płynął, czy pójdzie mostem? Dobra, on pójdzie mostem. Dobra, może zrobimy rotate 90. Teraz byśmy zrobili pastę. Czy to będzie idealnie? Dobra, to wygląda teraz idealnie. Dobra, postawimy sobie pochodnie, wyłączmy vanisha. Dobra, on tutaj idzie. Na pewno zobaczy światło. Dobra, rozstawmy kilka wilków tutaj. O, nadchodzi, patrzcie, idzie. A my znowu tutaj, GM0, dobra, w razie czego. Witaj w sklepie Arnolda. A ty znowu tu? <laughs> No nie znowu, bo w tym miejscu jestem pierwszy raz, ale nie, żebym się czepiał szczegółów. No tak, więc teraz co będzie? Ja już wiem, co sprzedamy zresztą, co ja się pytam. Dzisiaj z racji na obecność wilków mamy specjalną ofertę. On nawet nic nie pisze. Chyba że pisze coś, co wymaga większej ilości czasu. Jaką niby? Kości. Jeden dirt, jedna kość. Przynajmniej jeszcze raz wiemy, że ma dirta. Dobra, daj 5. A nie, nie to, nie to, nie to. Oddaj! To moje śniadanie. Dobra, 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 nice. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, on mi dał dirta, więc my też mu dajemy kości. Mogę sobie wilka zabrać? One nie są własnością sklepu. Dobra, widzę, że ma wilka. Na razie całkiem, całkiem przełyka ten fakt, że no Arnold ma sklep wszędzie. No to mam kompana. Cieszę się z twojego szczęścia. Wpadaj do sklepu Arnolda częściej. Będę wpadał, tylko nie skacz po mapie, bo cię nie znajdę. Sklep zawsze jest w miejscu. <laughs> O nie. Dobra, czyli poszedł sobie dalej. O nie, ale w ogóle ten mój skin jest taki głupi. To jest tak głupi skin. Myślę, że byłby w topce moich najbardziej ulubionych głupich skinów. Dobra, czy on sobie poszedł? Nie, on nie poszedł. Czy poszedł? Nie, poszedł. Dobra, wpisuję vanish. Undo. Dobra, tamte pochodnie też zniknęły. Penelopes idzie teraz tutaj. Dobra, ej, właśnie, właśnie, właśnie. Kurde, to jest lawa. Ej, a jakbyśmy mu w sumie dali portal do Netheru? Tylko czy on idzie cały czas prosto? No, w miarę, w miarę, w miarę. Dobra, widzę, że już przynajmniej sobie tej moby zabija, więc będziemy mieli co od niego brać za towar, który mu sprzedajemy. Dobra, zrobimy pastę. Wydaje mi się, że on raczej tej... O, patrzcie, idzie, idzie, a my znowu tutaj. O nie, o nie, czy on znowu podejdzie? No znowu podchodzi. Zawsze jesteśmy przed nim. Witaj w sklepie Arnolda! Jak ty to robisz? Co robię? Dobra, grajmy totalnego głupka. Prowadzę sklep, że jesteś zawsze przede mną. Sukces marki to jej rozpoznawalność. Cieszę się, że znasz już sklep Arnolda. W zależności od miejsca mamy różne oferty. Znam, bo gdzie nie idę, to on jest. No jest tak naprawdę. Dobra, więc teraz jestem ciekaw, czy on pójdzie na jakiś deal na przykład z łódką czy coś. Po prostu stoi się na mnie patrzy. To co niby tu mi możesz zaoferować? Sprzedajemy najbardziej wytrwałe bambusowe łódki. No i to już jest przynajmniej coś. Dobra, weźmy sobie bamboo raft. Okej, bo to jest raft, a nie boat. Za ile? A co masz do zaoferowania? Tą łódkę. No dobra, zobaczymy, czy w ogóle coś ma więcej w ekwipunku. Nie wiem, czy coś zdobył może podczas tego krótkiego przemarszowania. No miał tylko dirta, co nie? Czy zgniłe mięso mnie interesuje? Dobra, jakie on ma rzeczy? On ma takie... Może być, ale 5. Ej, zaraz, to mi się nie wysłało. On mi rzucił... Ile on mi tego rzucił? Mi to nie rzucił, to wróciło do niego. Trzymaj. Dobra, dajemy mu rafta, w sensie, jak to się nazywało? Nie wiem. Łódka? To nie jest łódka, to jest tratwa. Raft, ta, trafta, tratwa. W sumie logiczne, nie? Dobra, ja lecę testować. Jasne! Czy on popłynął? Dobra, on popłynął. Vanish. Undo. To teraz, słuchajcie, lećmy cały czas przed niego. Akurat robi się dzień, więc idealna pora. Dobra, on płynie prosto, więc my też musimy być prosto przed nim. Spróbujmy tak jak najbardziej, dobra, pastę. Dobra, wyłączamy vanisha. I teraz czekamy tutaj na naszego kolegę. Ile on jest od nas? Dobra, zbliża się i to bardzo szybko. Okej, płyniemy znowu tutaj przed nim. <laughs> Dobra, podpłynął, a ja idealnie jestem ustawiony. O co tu chodzi za przeproszeniem? Czy jemu to serwer wycenzurował, czy on sam to wycenzurował? Witaj w sklepie Arnolda. <laughs> To jest tak głupie! To jest tak głupie, ale to działa. No na wodzie sklepu nie widziałem. To nasz wodny bar. Ty mnie śledzisz czy jak? Ale to ty do mnie przychodzisz cały czas, a nie ja do ciebie. Ja tylko pilnuję sklepu. Okej, to już jest mocne, ale spokojnie, ja mam pomysł na coś jeszcze. Dobra, wiesz co, pójdę dalej, <laughs> nic nie chcę teraz. O nie! Ej, serio? Dobra, czy on popłynął? Ja wpisuję undo, usuwamy ten sklep. I słuchajcie, teraz wiem, co zrobimy. Zrobimy coś o wiele mocniejszego, niż do tej pory robiliśmy. Polećmy daleko przed niego, żeby zobaczyć, czy przypadkiem on tutaj gdzieś nie dopłynie do lądu, bo z tego co że on cały czas tylko prosto. Możliwe, że płynie na jakieś sprecyzowane koordynaty, nie mam pojęcia, ale w stronie wygląda na nowego gracza, więc nie wiem. Dobra, i zrobimy teraz tak. Tutaj wpisujemy pastę, okej. GM1, obsydian, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra. I wracamy tutaj. Vanish. I ile kratek od nas jest? 100. Dobra, on już jej dopływa. My weźmiemy sobie Flint and Steela. Dobra, on znowu mnie widzi, znowu mnie widzi. Dobra. O nie, ej, ale to, no, to już jest mocne, mocne, mocne. Witaj w sklepie Arnolda. O nie. On dzisiaj chyba to zobaczy 20 razy. Daj mi zapalniczkę! Ja musiałem zaproponować, ale on chyba sam wie. Kolego, wszystko ma swoją cenę. Może tam cię nie zjadnę. Znajdę. No chłop nawet nie umie pisać za bardzo. Mogę dać ci za żelazny hełm. Okej. Dobra, on jest serio w stanie dać mi żelazny hełm po to, by pójść do Netheru. Powodzenia! Dobra, on tam widzimy, że się jeszcze teleportuje, bo mu wystaje item. Dobra, zniknął. Undo, TP Penelopes. Aha, dobra, Penelopes tutaj ma przechlapane z szkieletami. Oj, no bardzo niefortunny biom się tutaj trafił. I mam pomysła, co jakby... Ej, jakbyśmy tutaj w sumie wkleili? To jest trochę ryzyko. Dobra, nie, bo on gdzieś poszedł. Zobaczmy, gdzie on idzie, którą drogą, żeby przewidzieć jego... A dobra, tutaj pójdzie. Czy tutaj się wklei mi dobrze? Proszę, proszę, aby się wkleił dobrze. O, jest wklejony idealnie. Dobra, czyli on tutaj nadchodzi, tak? Czy nie? O, okej. <laughs> Zawrócił! Zawrócił! Co? Dobra, ale nie odchodzi, wraca tutaj. Co on robi? Gdzie on jest? Czy ja go... Nie, ja go nie widzę nigdzie. Ale jest gdzieś tutaj w pobliżu, więc jest duża szansa na to, że mnie obserwuje. Dobra, cały czas wiem, że 17 kratek od nas. 17 kratek, no to nie wiem w sumie, czy nas może obserwować. A jakbyśmy tak dali na chwilę tylko. Efekt Give Penelopes Glowing Infinite 1 True. Gdzie on jest? On się tam patrzy na nas z góry, dobra. Efekt Clear Penelopes. Czyli on cały czas nas obserwuje. Teraz tutaj możemy zjeść. Nie, on po prostu stoi. Dobrze wiemy, gdzie stoi. Stoi cały czas tam na górze. No I to widać, że się na nas patrzy. Cały czas to widać. Ale ja strasznie wyglądam. Sklep Arnold. No nie, no to jest mega straszne. Nie, cały czas stoi tyle samo. O, coś się ruszył. O, idzie, idzie, idzie. Witaj w sklepie Arnolda. Ty możesz się ruszać? Tak, mogę. Dobra, pokażemy mu, że wyjdziemy stąd. Co on robi? Czemu tam wchodzi? Co on robi? Ej, wandal! Czemu to robisz? Nie będziesz mnie prześladował. Ale ja <laughs> tylko sprzedaję rzeczy. Tobie też sprzedałem. Ciągle tylko mi sprzedajesz. Wszystkim sprzedaję. Mam dużo klientów. <laughs> O nie. Ta, widzę właśnie. Ej, i on po prostu poszedł. Ta, i wrócił się i poszedł teraz gdzie indziej. Kozak. Znaczy teraz na pewno poszedł. 23, 25. Czy co nas w ogóle widać? Co nas jeszcze może widać? Ale nie, no teraz on się już chyba serio oddala. Dobra, to wpisujemy vanish, undo i śledzimy go. Czy powinienem jeszcze kolejny sklep zrobić? A, on, nie, nie powinienem, bo on już stąd wychodzi z tego, co widzę. TP Penelopes. Gdzie jest Penelopes? Dobra, Penelopes jest gdzieś tutaj. Aha, dobra, on idzie przez wioskę. Dobra, ty, ej, okrada tą wioskę. No dobra, czy ja powinienem gdzieś tutaj mieć sklepik? Dobra, więc poczekamy chwilę, aż się gdzieś ruszy i wtedy mu postawimy znowu tutaj gdzieś sklepik. Ale duża wioska w sumie, nie? No taka całkiem masna, bym powiedział. Dobra, zrobię sobie crafting, więc to jest chyba jakieś osiągnięcie. W ogóle chłop się przynajmniej naprawdę dobrze dorobił, bo ja przedtem miał tylko dirt i te słoneczniki, a teraz ma wszystko, nawet ma psa. On robi kill off dopiero, tak, to będzie jego pierwszy kill off na serwerze prawdopodobnie. Chociaż nie wiem, no nie miał chlebków, więc albo już raz dednął wodząc ze spawna, albo może nie jest tak całkowicie nowy, ale by nie był tak całkowicie nowy, to by miał coś w Ender Chestie. Zawsze jak ktoś już gra na serwerze, to ma jakieś tam itemy awaryjne. To tak nie wygląda, że każdy gracz po śmierci po prostu od nowa zaczyna grę na ekstremie. Czy on idzie kopać? Nie. Co on tu robi? Może szuka węgla, czy coś? Ej, właśnie. Czy on jakby tak pod ziemią znalazł nasz sklep? Dobra, zobaczmy w ogóle, w jaką stronę nasz sklep jest odwrócony. Pastę, aha, w tamtą, dobra. Czyli undo. Jakby tutaj w sumie mu postawić na przykład ten sklep, tylko kurde, no jest trochę ryzyko, nie? Słuchajcie, on się czupie teraz w tą. No nie, no teraz to już nie mam za bardzo okazji chyba. Że to zrobić, czekajcie, w jaką stronę sklep? Pastę, dobra, on jest, jak jest obrócony, to jest, dobra, undo, rotate 270, pastę, okej. Undo, pastę, dobra, czy to jest tutaj na tej? Nie, to, ej, bo on tutaj się kopie, undo, dobra, zróbmy pastę, GM0, ej, nie wiem, czy on to wykopie, ale jak to wykopie, to będzie mistrzostwo, o nie. Dobra, jeszcze GM1, może weźmy sobie torcza, okej, pyk, pyk, o! <laughs> Witaj w sklepie Arnolda! <laughs> Teraz to już jest chyba za mocne dla niego. Chcesz coś kupić? Zatkał mnie! Odkopał to z powrotem. <laughs> I napisałem uśmiechniętą minkę. O nie! Ej, to jest bardzo mocne. Nie wierzę. Nasze ceny są niewiarygodne. To fakt. Co on zrobił? Czemu on się sam podpalił? Dobra, zgaszę to. On po prostu to podpala. Ej, ja mu się zaraz wyczepię za zapalniczkę. Aha, chyba dał sobie siana z tym podpalaniem. On już wie. Czemu ty Mnie ciągle prześladujesz? Ja? Ja tylko pilnuję sklepu. To moja praca. Nie mogę się ruszyć gdziekolwiek. Ale to ty przychodzisz do mnie. Już nie gadaj głupot. Nie no, Penelopes jest poirytowany. Ciągle jesteś przede mną, bo może ciągle do mnie przychodzisz. Bardzo się cieszę, że spodobał ci się sklep Arnolda. Już nie mów, że masz tylu klientów, bo to gówno prawda. Ciągle jestem ja. Nieprawda. Jak nie mogę ci tego spalić, to mam inny pomysł. On mnie bije, ej, co jest? On po prostu mnie dednął. Yo, ej, co za ziom? Ja mu dałem, no dobra, no sprzedałem, ale w naprawdę w bardzo dobrej cenie zbroję i wszystko i nie wiem, widzowie, czy wy byście tak samo zareagowali? Byście po prostu biednego Arnolda ukrócili z interesu? Nie wiem, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Filmy są codziennie, do jutra, yo.